Pomimo tego, że to w większości dorośli mężczyźni, to jednak leżący śnieg wyzwala w nich iście dziecięcą chęć do zabawy. Jednak uczestnictwo w grzybowskim zimowisku to również obowiązki.
Będziemy podawać pokazy walk, musztry, cały czas będziemy oprowadzać turystów tutaj po, po wczesnośredniowiecznym grodzisku.
Turyści, którzy pomimo zimowej aury przybyli do grodu, mogli się dowiedzieć, jak wyglądała obrona takiego obiektu, czym zajmowali się jego mieszkańcy i jakie sposoby stosowali, by przetrwać zimę. Specjalne atrakcje były przygotowane dla najmłodszych. Co spodobało im się najbardziej?
Rzeczy, skóry, łóżka, miecze, łuki.
I jeszcze y, hełmy i siekiery.
Lubię y, takie jakby poznawanie, y, jak inni ludzie radzili sobie tu na grodzie.
A nie mieli łatwo, bo oprócz wszechobecnego śniegu i mrozu musieli cały czas czuwać, by oblegający ich przeciwnik nie przedarł się przez linię obrony. A kiedy już to zrobił, nie pozostawało nic innego, jak z mieczem w dłoni stawić mu czoła.
Teraz jesteśmy w Oblężonym Grodzie, tak? Czyli temat taki typowo militarny, choć on nie jest tylko militarny, bo pokazujemy też życie codzienne. Ci ludzie żyli tak przy tych miesięcznych, dwumiesięcznych oblężeniach, jakoś musieli sobie tutaj radzić.
To już czwarta edycja zimowiska, ale dopiero ona zgromadziła tak dużą liczbę gości i odtwórców. Organizatorzy chcą, by projekt zakończył się tradycyjną marzanną. Informacji na temat nadchodzących festiwali można szukać na stronie internetowej Muzeum w Grzybowie. Zima co roku zaskakuje polskich kierowców. Być może powinni oni zacząć brać przykład z wczesnośredniowiecznych wojów, którzy bez problemu radzą sobie ze śniegiem, zamieciami i temperaturami poniżej zera. Dla pracowni telewizyjnej Marcin Białecki.